Kaśka, wyglądasz, jakbyś z dżihadu uciekła. Uciekłaś z dżihadu?
Jakie macie, tak?
Kawka z kochaną kuzynką. Co ty ode mnie znowu chcesz?
No co? Wchodź do basenu, bo nagrywamy odcinek do Kasi. Trzeci już odcinek na Kasi. Nowy kanał, a kanał startuje za dwa, a, za dwa tygodnie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, a jedę wyłowić e, moje okulary, które mi tam wpadły.
Ale no słuchajcie, spóźniać się na własny odcinek, jeszcze jej nie ma.
Dobra, przestań gadać. Kończ.
No dobrze. Ale będziesz dzisiaj pijana.
Oj, będę ci pijana tak jak ty po sześciu drinkach.
Dokładnie.
Moja miłość tam odpoczywa. A my sobie z Rafałkiem idziemy na spacerek, prawda?
Dokładnie. Poza tym.
Czy przepraszam bardzo, ty się przestraszyłeś tego goryla?
No tak.
<laughs> Tylko ty tak potrafisz. <laughs> Może trener, dajesz radę?
Wejdę. Zwiewa mnie tam.
Strasznie ten wiatr wieje. O Boże, jak my damy radę?
Nie.
No nie wiem, z dwadzieścia? Nie, musimy iść. Musimy iść, musimy to przetrwać. Nie siadaj, tylko nie siadaj.
O matko boska.
Tak więc mordeczki, już wiecie oficjalnie, że zawalczę na gali Hype M M A, która odbędzie się siedemnastego kwietnia. Dziękuję Wam za tak wiele pozytywnych wiadomości, które naprawdę bardzo, bardzo motywują mnie do tego, żeby dać z siebie wszystko, postarać się tak, jak nigdy się jeszcze nie postarałem. No i mam nadzieję, że ten kontrakt Fame M M A, który jest do, do wygrania, uda się zdobyć. Ja tak wiele pozytywnych wiadomości i tak wiele pozytywnej energii, której od Was dostaję, wierzę w, wierzę w to, że to jest w zasięgu. Tak więc zapraszam Was w niedzielę o godzinie dziewiętnastej na konferencję, na której też będę brał udział. No i co? Widzimy się już w niedzielę. Cześć.
We are the champions, my friends.
Siemaneczko mordeczki, jeżeli macie jakieś do mnie pytanka odnośnie gali, albo ogólnie do mnie pytanka e, ogólne, <laughs> no to bardzo chętnie wam na nie podpowiadam. Możecie pisać też, co tam u was słychać, a ja kończę właśnie robić króciutkie sprinty, bieganko i, i wracam do domku, więc już. W niedzielę o godzinie dziewiętnastej na konferencję, na której też będę brał udział. No i co? Widzimy się już w niedzielę. Cześć.